Mogę zobaczyć.
<laughs> Ale dobrze ci wszedł?
Ale jakim?
Siema, wędkarstwo kiedyś się uda. Witamy Was w kolejnym filmie na kanale. Właśnie na takim. Dzisiaj kolejny raz lodowe wyprawy, wędkarstwo podlodowe. Dzisiaj odwiedzamy nasze okoliczne jeziora. Te małe, nie żadne Rosnowo, nie chce mi się na to dużo jechać. Dzisiaj zrobimy objazdówkę po małych jeziorkach. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że coś powpada. Na te małe jeziorka jest zawsze mniejsza presja. Jest Bartek, Kuba, Dawid. Ostatnio po Kaszubach jesteśmy naładowani energią, tak więc pamiętajcie o subskrypcji, łapeczka w górę, a ja lecę. Co marudzisz? Właśnie co?
Kuba, góra dół, nie tego. Delikatnie. Będziesz miał branie, będziesz czuł na wędce.
<coughs> Bartku.
No widziałeś?
Świetny. 38 cm. Rekord jeziora. Siedzi? Pokaż. Ale żeś wziął teraz rapsa. Ło panie, co masz? Taki duży? Szczupak. Szczupaka masz?
No.
Tato, mogę ciągnąć?
Szczupaka.
Trzymaj, wytrzymaj mi rękawice, szybko.
Dawaj.
Tato, mogę zobaczyć.
<laughs> Ale dobrze ci wszedł?
Nie wiem, kurde.
Czekaj, weź tą wodę.
Ale gorąco. Duża ryba!
Za bok szczupaka masz. Nie, dobry.
Szczupaczek.
No taki
Ładny.
Przyłów?
Czy jest ryba? Masz, dawaj buziaka. Nie żartuję tam.
Dałeś z bliska? No, lecimy do wody. Ale amur. No Bartek.
7, 6, 2.
Juhu. <laughs>
Ty, patrz, jakie fajne ten ujęcie.
O, fajne, no. Na tym jeziorku koniec. Strasznie mało konie. Na tą blaszkę, co ja mam, to praktycznie nie idzie zaciąć. Bartek, nie wiem, takich 6 cm to chyba miał, nie wiem, z 10. Jeden ten szczupak. Ja takie dwa okonie, takie, no, może 10 cm miały, więc przemieszczamy się. Chłopaki schodzą. Ja schodzę. I jedziemy na kolejne jezioro. Dzisiaj odcinek podróżniczy. Witamy Was z jeziora drugiego. Dawid już łowi. Ja dopiero będę robił dziury. Nie jest to duże jezioro, więc zachowujemy spokój, ciszę i szukamy, gdzie ewentualnie są te okonie. Mam nadzieję, że będą większe niż poprzednio. Dobra, lecimy. No tak, nie, nie najgorzej. Ja tam, dobra.
Powiem ci tak, jest wystarczający.
Tu za płytko jest. Nie wiem, czy tu za dużo chaosu nie narobimy, wiesz?
Płytko, nie?
No. Takim chodzeniem. Siedzi? Dałeś. Samo konie? No.
Od razu.
A ja nic, a ja nawet nie byłem. Dobra.
Przy opuszczeniu.
To może go do tamtej dziury, co?
Ale łyknął od razu.
Ale wygłodniała w tym
Całego.
No to weź go tam, do tamtej dziury, albo...
Tu tego dorzucę.
No.
No i co, chodzimy po jeziorku, szukamy.
Co?
Nie mówię do kamery. Szukamy, gdzie ten okoń może siedzieć. Za głęboko tu nie jest, więc ciężko ustalić. Może gdzieś jakiś spad znajdziemy albo coś. Na razie jeden tylko okonek na środku. A tak bez brania. Na tym jeziorku bieda niestety. Jeden okoń, może jedno branie, chyba jedno branie. Słońce mi świeci. Przemieszczamy się na następne, chyba ostatnie. Mam nadzieję, że tam będzie lepiej. Pogoda dzisiaj sprzyja, słońce, ciepło, lód gruby. Powinny brać, ale no zobaczymy, jeszcze chwilę mamy. Ale ładny, ale ładny.
Tak? Ładny? O kurwa!
<laughs> Żartowałem.
Rzeczywiście.
Taki cmentarny. Ale ładny. <laughs> Dosyć głęboko, nie?
No. Na pewno głębiej niż tam.
No.
Ani podbicia.
No właśnie. O, siedzi.
Tak?
Tak. Ale ładnie wziął.
Ładny?
No nie, chyba nie. Ale tak. Uuu.
Uuu, panie.
Ładny.
Powiem ci,
No, ten już ładniejszy. Jak na dzisiejsze możliwości.
To człowiek. Sukces.
18.
Nie?
No. Piękny. Bartku 18.
Bartek, 18!
No. Tak. Idę go wypuszczę przerębel obok. Albo do swojego go puszczę.
No.
O, siedzi.
Ła!
Złoty masz czy jaki?
Tak. No, tak, tu szczupaka nie masz.
Myślałem, że przez to gówno.
Ale zaczęły brać.
Nie?
No. Jeden za drugim. Dobra dziura.
Powiem ci, panie. Rozkręcasz się.
Siedzi.
Co ty gadasz?
<laughs>
Chyba sobie jarę.
No zaciągnę przecież. Bartek! Nie, ten mniejszy. Trzeci, z tej dziury. Tak.
Co? 16.
Nie, bez przesady, nie?
Tutaj wśród brzegu nie. Trzeba bardziej tutaj. Tam jest za płytko, powiem ci.
Tam już jest płytko?
Płyciej.
No to tu trzeba się skupić. No wreszcie.
A lekko, nie?
Wreszcie co? No.
Wymiar?
Nie. Wynik, gdzie wynik? Ty tylko mniej czas, żebyś wymiar.
Chociaż jeden, no.
I co? Dobra, zwijamy się do domu. Ostatnie jeziorko zaliczone, godzina 13, starczy na dzisiaj. Chłopaki jeszcze dokończają. Tam bubu. Tutaj dopiero połapaliśmy, ale żadnego wymiaru, więc same takie małe okonie. Ale ciepło jest, słoneczko fajnie świeci, można dzisiaj posiedzieć. Ludzi też, jak widzicie, pełno. Wręcz mogę powiedzieć, że jest więcej niż w lato. Wszyscy morsują, łyżwy. Tak więc pewnie wiecie, gdzie jestem. Pamiętajcie o subskrypcji, łapka w górę, TikTok. Widzimy się na następnym filmie, pewnie też z lodu. Pozdro.